Hello, witam na kanale Kolekcjoner Horroru. Dzisiaj pokażę Wam figurkę Freddy'ego Krugera z firmy neca w stylu retro, a będzie to Freddy Krueger przebrany za kucharza. Bardzo ciekawa stylizacja, a jak wiemy, Freddy Krueger miał tych stylizacji mnóstwo. Także co, przejdźmy do prezentacji figurki Freddy'ego Krugera i sprawdźmy, co on tam jeszcze ma ukryte za tym plastikiem. Zapraszam do obejrzenia figurki Freddy'ego Krugera. Freddy zapakowany jest w opakowanie blistrowe. Razem z figurką widzimy, że znajdziemy tam tackę ze scenki filmowej i kapelusz kucharski. Bardzo ciekawy pomysł. Wyciągnąłem okładkę i mamy bardzo fajną grafikę Freddy z daniem głównym. Dajcie znać w komentarzach, czy zbieracie te okładki, jak ja. I z tyłu, jak chcecie poczytać, to wiecie co robić. Pauza. Dobra, rozpakujmy naszą figurkę z tym całym zestawem. Figurka Freddy'ego mierzy około dwadzieścia centymetrów wysokości. Jest to w pełni ruchoma figurka ubrana w ciuszki z prawdziwej tkaniny. Twarz Freddy'ego Krugera jest świetnie wykonana, chociaż, no powiem wam tak szczerze, nie za bardzo przypomina mi tego samego Fredka, którego widzieliśmy w filmie. No ale jednak jest wykonany tak, że każdy rozpozna, kto to jest. Oczywiście główka jest ruchoma, obraca się w każdą stronę dzięki kulce, na której głowa jest umieszczona. Freddy ubraną ma na sobie bardzo elegancką koszulę z takimi falbankami, z zielono-czerwonymi paskami i muszkę również w kolorach sweterka, który zazwyczaj ma na sobie. Również ma na sobie taki czerwony, szeroki pas. Pewnie to ma jakąś swoją nazwę. A tym pasem możemy poruszać, jakby ktoś się pytał. Jego ręce również są ruchome, możemy poruszać nimi w barkach i również możemy zginać rękoma w łokciach. Ładnie ma wykonaną dłoń, którą można obracać, ale użyto do pomalowania jej jednego koloru. A tak prezentuje się rękawica z tymi szponami. W figurkach retro to rękawice są naprawdę bardzo precyzyjnie wykonane. Freddy ubrane ma szerokie, zwykłe czarne spodnie. Z tyłu one są zapinane na rzep. Nogi są ruchome, możemy nimi poruszać na boki, do przodu i do tyłu i zginają się w kolanach. Freddy'ego można spotkać w dwóch kolorach butów, czarnych i brązowych. Tutaj mamy czarne. Podeszwa jest gładka i wybita jest na niej nazwa firmy. W zestawie oczywiście znajdziemy również czapkę kucharską. A tak w niej wygląda Freddy Krueger, szef kuchni. Pomysłowość Freddy'ego i jego różne charakteryzacje dają pracę ekipie tworzących figurki. Jak nie Super Freddy, to kucharz, jak nie postać z gry, to jeszcze coś. No w petkę. I ostatnia rzecz w zestawie to ta tacka z daniem głównym. Tacka ta jest dwuczęściowa. A danie główne, które dzisiaj Freddy serwuje, to ta lala z warzywkami. Jak to powiedział, bon appetit, bitch. Możemy przyczepić tą tackę Freddiemu do ręki. Miałem już kiedyś kilka tych figurek i może zdarzyć się, że palce są złączone na stałe, a tak nie powinno być. Wtedy należy to naciąć. I wtedy otrzymujemy figurkę z Freddym jako szefa kuchni trzymającego danie główne. Bardzo fajnie to się prezentuje, ale trochę trzeba się postarać, żeby ta tacka utrzymała się na tych szponach. O, jeszcze czapeczkę zapomniałem mu założyć.
No i jak Wam się podoba ta figurka Freddy'ego Krugera przebranego za kucharza? Jak dla mnie bardzo fajna i ciekawa figurka. Fajnie, że mamy też tą tacę z tą laleczką. No, zajebiście wszystko. Ale przyczepiłbym się do jednej rzeczy, do jego wyrazu twarzy, ponieważ on tutaj jest poważny. A jak oglądaliście piątą część filmu i tam była ta scenka, jak był tym kucharzem, to on cały czas był uśmiechnięty i robił sobie jaja ze swojej ofiary. Także troszkę tutaj ta mina nie pasuje. No ale dobra, można przymknąć na to oko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej figurce. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego nie robicie, aby być na bieżąco z kolejnymi figurkami kolekcjonerskimi. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!